Witam Państwa serdecznie na Komisji Edukacji. Witam serdecznie władze naszego miasta, panią burmistrz, pana wiceburmistrza, panią kierownik referatu oświaty. Witam dyrektorów przedszkoli, naszego przedszkola publicznego i dwóch niepublicznych, czyli na Wspólnej i Kubusia Misia. Misia Uszatka. Dla mnie Kubuś zawsze był Puchatek, dobrze, Misia Uszatka. Tak, tak. Przepraszam, muszę jeszcze raz przeczytać te bajki, ale witam wszystkich serdecznie. Witam panią Alicję Nader, która w sprawach różnych nam tu propozycję przedstawi. Witam wszystkich radnych i państwa, którzy Rady Miasta tutaj nas wspomagają. Publiczności nie ma. Na początku poproszę radnych o przyjęcie porządku obrad. Czy ktoś z Państwa chciałby wprowadzić jakieś zmiany? Jeżeli nie, to kto jest za wprowadzeniem, zaakceptowaniem takiego porządku obrad? Dziękuję jednogłośnie za. Proszę o przyjęcie protokołu z poprzedniej komisji. Czy Państwo zapoznaliście się z protokołem i czy przyjmujecie kto? Kto jest za przyjęciem protokołu? Jednogłośnie za. Przechodzimy do opinii komisji dotyczącej uchwał. I na początek uchwała w sprawie upoważnienia kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej w Milanówku do prowadzenia postępowań w sprawach świadczeń pomocy materialnej o charakterze socjalnym dla uczniów zamieszkałych na terenie gminy Milanówek. Ja popro... Znaczy ja może powiem, że dziękuję bardzo, było to na podstawie mojej interpelacji, ale znam tą sprawę, ale może ktoś z Państwa, wiem, że nie ma kierownika Ośrodka Pomocy, może Pani Kasia poproszę o zajęcie głosu.
Tak jak w ostatniej interpelacji powiedzieliśmy, że na najbliższej sesji przedstawimy projekt uchwały w sprawie upoważnienia kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej. Ta uchwała została przygotowana, była konsultowana, ponieważ jest to akt prawa miejscowego. W trakcie konsultacji nie wpłynęła żadna, żaden wniosek od organizacji, także nie ma tutaj wniosków, żeby nanieść jakiekolwiek poprawki. Jeżeli chodzi, może powiem, przybliżę więcej, dlaczego od pierwszego sierpnia chcemy przenieść to zadanie, ponieważ do tej pory, jak, jak jest to wspomniane w uzasadnieniu, re, sprawami stypendiów socjalnych zajmował się i zajmuje referat oświaty. I w teraz w maju, na przełomie maja i czerwca będzie druga transza jakby stypendiów na rok szkolny obecnie obowiązujący. W związku z tym, żeby nie wprowadzać już zamieszania, chcielibyśmy, żeby zakończył, ten rok szkolny zakończymy my, merytoryczny referat, a potem od września już będziemy informować zresztą przy okazji mieszkańców, żeby we, We wrześniu wnioski wpływały bezpośrednio do O P S u, nie do nas. Teraz przy okazji właśnie tej drugiej transzy i od września sprawę przejmie O P S. Dlaczego O P S? Tak jak było w tej interpelacji, prawda, że mieszkańcy krążyli do kilku instytucji. O P S przede wszystkim ma narzędzie takie, że może wejść do rodziny, ma możliwość sprawdzenia, przeprowadzenia wywiadu, prawda, i skontrolowania sytuacji, którą wnioskodawca przedstawia w, we wniosku. No i przede wszystkim też ma możliwości, jakby ma większą wiedzę na temat osób, które mogłyby skorzystać z tego rodzaju pomocy. Ta pomoc jest udzielana z, z części dotacji celowej od wojewody i tutaj jest osiemdziesiąt procent wysokości tej do, osiemdziesiąt procent kosztów są pokrywane, koszty są pokrywane właśnie z dotacji celowej, natomiast dwadzieścia procent jest to wkład własny gminy, który mamy zabezpieczony zresztą w referacie oświaty i to, co po prostu u nas zostanie po tej pierwszej, po pierwszej, po drugiej transzy w czerwcu, to przekażemy środki do O P S u na, to, na tą transzę od, od września. Na dzień dzisiejszy mogę Państwu powiedzieć, że tak, w dwa tysiące trzynastym czternastym roku ze stypendiów o trzynasty czternasty szkolny korzystało osiemdziesiąt cztery osoby, natomiast w tej chwili w tym roku szkolnym korzysta, wniosków już jest sto dwa. Tendencja jest wzrostowa, coraz więcej ludzi z tego korzysta, także my zawnioskowaliśmy nawet o zwiększenie środków na, na wypłatę tych stypendiów do wojewody. Z reguły co roku te kwoty, bo pierwsza, pierwotna kwota naliczona już w tej chwili przez wojewodę to jest pięćdziesiąt trzy tysiące trzydzieści cztery złote. My poprosiliśmy o, nie, to był czternasty, tak, w czternastym, a wkład własny było dwadzieścia tysięcy, także trochę więcej nawet niż dwadzieścia procent, ale staraliśmy się w pełni wykorzystać. Przepraszam, na piętnasty nie mam jeszcze danych, to są dane za czternasty rok. Także to było siedemdziesiąt parę tysięcy w zeszłym roku, jakie wydatkowaliśmy. No i to chyba wszystko. Sprawa była omówiona z kierownikiem O P S u, ja rozmawiałam, mówiłam, że przekażemy jak najbardziej. Także pani kierownik jest świadoma, że to zadanie do niej trafi od pierwszego sierpnia.
Dziękuję, ponieważ była to moja interpelacja, więc rozmawiałam też z panią kierownik O P S u i wiem, że ułatwi to mieszkańcom przede wszystkim, tym, którzy starają się o stypendium. Często się starają ludzie nie tylko chodzi o biedę, ale i chorzy. I były sytuacje takie, że ludzie po prostu nie mogli w trzy miejsca na raz iść. Znaczy jak poszli do jednej czy do drugiej, do drugiej instytucji, to już byli, nie nadawali się, ich zdrowie już nie pozwalało na pójście dalej, a muszą załatwić formalności i w szkołach, bo to są dzieci uczące się, i w urzędzie, i w O P S ie, dlatego tak doszło, no ale jest to po prostu usprawnienie pracy urzędu. Czy ktoś z radnych ma pytanie do tej y, propozycji uchwały? Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie. To dziękuję bardzo. To poproszę komisję o opinię dotyczącą propozycji tej uchwały. Kto jest za pozytywnym zaopiniowaniem tej uchwały? Dziękuję jednogłośnie za. Przechodzimy do opinii dotyczącej regulaminu otwartego konkursu ofert na realizację zadania publicznego z zakresu wychowania przedszkolnego oraz kryteriów wyboru oferty. Poproszę panią burmistrz o przybliżenie sytuacji.
A ja poproszę panią Katarzynę o przedstawienie sytuacji.
Dziękuję.
O, nie wyłączyłam. Uchwała w sprawie regulaminu otwartego konkursu ofert na realizację zadania publicznego z zakresu wychowania przedszkolnego oraz kryteriów wyboru oferty. Tak naprawdę to uchwała ta prawdopodobnie będzie miała zastosowanie na terenie na, na, u nas w, od, planujemy od września dopiero dwa tysiące siedemnastego roku, ale na wszelki wypadek, jeżeli się zdarzy taka sytuacja, że nie zdołamy zapewnić wszystkim cztero- i pięciolatkom miejsca w przedszkolu publicznym, tym, którzy się do nas zgłoszą oczywiście, dobrze mieć takie narzędzie w postaci tego regulaminu, żeby ewentualnie ogłosić konkurs dla tych dzieci, które nie zostaną przyjęte do przedszkola publicznego. Ten ustawa dopuszcza możliwość prze, jakby przekazania tego zadania placówkom niepublicznym w drodze właśnie zlecenia tego zadania w drodze otwartego konkursu ofert. Ten konkurs ofert, regulamin tego konkursu musi być przyjęty przez Radę Miasta Milanówka, stąd propozycja, żebyśmy, no jest taki czas, że mogli, żebyśmy to przyjęli, żeby, no mówię, ewentualnie zabezpieczyć sobie możliwość wyko- wykorzystania tego regulaminu, jeżeli zajdzie potrzeba, aczkolwiek to, co przedstawiałyśmy wcześniej z panią dyrektor Malarską na wcześniejszych komisjach nie przewidujemy w tym roku jeszcze przynajmniej takiej opcji, że nie przyjmiemy cztero- i pięciolatków wszystkich do naszego przedszkola. Przynajmniej z danych, które mamy w meldunkach, różnie to może być ze względu na sytuację, prawda, zamieszkiwania, a nie zameldowania. Tych dzieci oprócz tego, że w placówce publicznej dużo realizuje, zgodnie z informacją, jaką mam na dzień pierwszego marca w placówkach niepublicznych z tych dwóch placówek, z tych dwóch roczników, czyli rocznik dwa tysiące jedenasty i dziesiąty, bo o takich teraz mówimy, jest osiemdziesięcioro pięcioro dzieci z terenu Milanówka. Także też jest grupa dzieci, która tam korzysta z placówek niepublicznych. To są dzieci, które tu też zamieszkują na terenie naszego miasta. Jeżeli chodzi o sam regulamin, regulamin jest... Placówka niepubliczna, która zgłosi się do takiego konkursu, musi spełniać kryteria, szereg wymogów, które są określone ściśle w ustawie o systemie oświaty, no i między innymi tutaj u nas w regulaminie. Taka placówka niepubliczna wskazuje nam w swojej ofercie liczbę miejsc, którą jakby oddaje do, do gminy, w dyspozycję gminy, prawda, jako placówce, jako i y, jaką ma wolną, prawda, poza, bo to nie jest tak, że jeżeli przystąpi do konkursu, to nie znaczy, że ona w całości musi realizować y, zadanie tylko jako publiczna. Y, Tutaj interpretacja jest taka, rozmawiałam z panią mecenas, że generalnie ona wśród tych swoich miejsc wyznacza, typuje, przedstawia miejsca, na których chce przyjąć dzieci na zasadach takich, które będzie, na zasadach konkursowych. Rodzice tych dzieci będą ponosić opłaty takie jak w publicznym przedszkolu. Różnica jest dla gminy taka, że my wtedy w tej placówce będziemy przekazywać siedem, nie, nie siedemdziesiąt pięć procent dotacji, tylko sto procent, tak jak koszt dziecka w publicznym, w publicznej naszej placówce. Zasady działania tej grupy dzieci w tych muszą być no, takie same, odpowiadać zasadom w publicznych placówkach, zarówno tam godziny pracy przedszkola, wyżywienie, kadra pedagogiczna, to wszystko musi być w konkursie przedstawione, znaczy w ofercie do konkursu. Zadanie z reguły jest zlecane na rok czasu, na rok szkolny. Oferty będą rozpatrywane, tak jak tu wskazałam w regulaminie, przez komisję konkursową. Jeżeli będzie sytuacja, że komisja konkursowa wybierze, wytypuje, będą, będą podobne oceny dwóch czy dwóch placówek, będą te podziały proporcjonalnie. To wszystko jest tu szczegółowo omówione. Może łatwiej mi będzie ewentualnie na pytania.
Kryteria wyboru oceny, tak jak jest to załącznik numer dwa, dotychczasowe doświadczenie oferenta, bo ważna rzecz jest taka, że do tej placówki, do tego konkursu mogą przystąpić tylko i wyłącznie placówki, które są zarejestrowane u nas w ewidencji, w, re, w, w rejestrze placówek niepublicznych prowadzonych przez gminę Milanówek, czyli generalnie te placówki, które no, niepubliczne działające na terenie gminy. Nie może się do nas zgłosić placówka z obcego miasta, która chciałaby realizować to zadanie u nas na naszym terenie, jeżeli nie jest zarejestrowana. Nie wiem, co jeszcze. Ogłaszamy jak najbardziej ta placówka publiczna. Dlaczego mówię o siedemnastym roku? Bo w tej chwili, tak jak mówię, mamy obowiązek przyjęcia cztero- i pięciolatków i tylko konkurs jakby możemy ogłosić na te dzieci, które mamy jakby obowiązek przyjęcia. Nie możemy ogłosić już na dzień dzisiejszy konkursów na trzylatków, ponieważ to nie jest naszym, one jeszcze nie nabyły, to nie jest naszym obowiązkiem, w związku z tym konkurs, tak jak mówię, prawdopodobnie będą w siedemnastym, no chyba że się zdarzy taka sytuacja, prawda? Te placówki, jeżeli na przykład już w siedemnastym roku tak by się zdarzy, będziemy mieli analizę i będziemy wiedzieli z góry, założymy, że będzie brakowało nam miejsc, te placówki będą tak samo prowadziły rekrutację, podobnie jak w przedszkolu publicznym, te same zasady, pierwszeństwo nasi mieszkańcy jak najbardziej. Jeżeli by się zdarzyło hipotetycznie, że na taka placówka, która wygra konkurs, do tej placówki nie zgłosi się albo z jakichś tam powodów zrezygnują dzieci z Milanówka, ona może w tej sytuacji na przykład przyjąć dzieci spoza gminy, a my wtedy po prostu tamtą gminę obciążamy tymi stu procentami, prawda? No ale to jest dla takich placówek naprawdę, na pewno jest to rozwiązanie dobre, niepublicznych, tak żeby sobie zapewnić miejsce, bo myślę, że ten czynnik ekonomiczny u rodziców przy, y, będzie miał duże znaczenie i w siedemnastym roku rzeczywiście te mniejsze placówki no, będą ma-, miały problemy z, z tym, żeby, myślę, że mogą mieć problemy z tym, żeby mie-, mieć dużą liczbę odbiorców, pełne, pełne obsadzenie. Nie wiem, może łatwiej będzie, jak odpowiem na pytania, czy Państwo mają, bo będzie mi dużo prościej.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Może panie Pytam się teraz dyrektorów przedszkoli. Może Pani Teresa Murawska, może do mikrofonu poproszę.
Po raz pierwszy jak gdyby zetknęłyśmy się z tym regulaminem, nie miałyśmy, dostałyśmy tylko zaproszenie, nie miałyśmy propozycji. No na pewno trzeba to rozważyć i każda placówka jest inna, ma inne i, i predyspozycje i inne jakieś uwarunkowania. Może pomysł jest dobry, no, z tym, że to wszystko zależy od tego, jak ułoży się rekrutacja w danych przedszkolach, bo my w niepublicznych nie jesteśmy w stanie przewidzieć tak naprawdę do pierwszego września, jak, jaką liczbę dzieci będziemy mieli, czy pięcio, czy trzy, czy czteroletnich. Na pewno zakładamy, mamy jakieś założenia i chcemy zapewnić sobie miejsca, ale to, to wszystko zależy od rodziców, bo nawet przy podpisaniu umowy, które u nas są podpisywane do końca czerwca, zdarzają się przypadki rezygnacji i okazuje się, że mamy wolne miejsca. No, warto chyba rozważyć taką propozycję, no bo wiadomo, że no, tych dzieci jest dość dużo. Placówek też jest u nas dużo przedszkolnych w porównaniu z innymi miastami.
No, chyba mamy najwięcej placówek przedszkolnych w okolicy. Siedem. Siedem. I bardzo dobrze, dzieci są zaopiekowane.
Nie wiem, jak koleżanka tu.
Ale czy Państwo... Tak. To znaczy wiem, że było do konsultacji ta uchwała była dawana, ale no dlatego tak się zaprosi, pozwoliłam sobie Panie zaprosić, ale myślę, że mamy do szesnastego mamy sesję Rady Miasta, tak? Więc jeżeli by, my oczywiście opinię swoją wydamy, jeżeli by coś było, co by Panią niepokoiło, Panie, to zawsze do tej sesji jeszcze możemy coś tam wprowadzić, w razie czego, dobrze? Bo inne przedszkola nie były.
No wymaga to troszeczkę głębszej analizy, a nie takiej śpiesznej.
Mhm.
No, pani kierownik też rozmawiała z nami wstępnie.
Mhm. Czy ja to tak widzę z tego, że jeżeli w tym roku, jeżeli chodzi o ten rok, no to cztero- i pięciolatkom my musimy jako gmina zapewnić opiekę. Wtedy byłby problem u nas raczej z trzylatkami, ale tego już gmina nie musi. Wtedy po prostu rodzice zgłoszą się do placówek niepublicznych sami. Tak, a w przyszłym roku to będzie dopiero problem. No ale otwieramy furtkę. Znaczy w przyszłym roku kalendarz yy, szkolnym. Mhm, nie, w dwa tysiące siedemnastym, tak jest piętnasty, dobrze, dwa lata. Mhm.
No ale my furtkę otwieramy, tak? Dobrze, mam tylko jedno pytanie, bo tak jak y, możliwe, że to jest wszystko ok. Jest regulamin i y, załącznik numer jeden to regulamin do uchwały, załącznik numer dwa to kryteria. Kryteria to jest to samo, co w regulaminie paragraf czwarty punkt pierwszy, tylko rozszerzony. Czy, bo te kryteria będą, bo to jest tak powtórzone,
Tak, bo te kryteria to jest to, czym ma się kierować komisja i nie ukrywam, tu mecenas bardzo dużo, nasz, nasza pani mecenas, to był celowe działanie, że to co jakby, bo w czwartym paragrafie jest to, co szkoła, to co placówka składając ofertę powinna przedstawić w tej ofercie. Natomiast dalej są kryteria, które komisja na podstawie tych dokumentów jakby, prawda, ocenia dane wnioski.
czyli to są kryteria dla komisji, tak?
Tak, to są kryteria dla komisji do oceny tych. tych.
Ale komisja też będzie patrzyła w regulamin, bo patrzyłam, czy tam nie zapisać, ponieważ jest paragraf czwarty punkt pierwszy podpunkt C, jest rozszerzony bardzo w regulaminie, prawda? Dokładnie jest napisane, jak powinien wyglądać plan organizacji pracy przedszkola, te planowane godziny i tak dalej.
Mhm.
A tutaj w punkcie trzecim jest po prostu w załączniku numer dwa plan organizacji pracy przedszkola lub innej formy wychowania przedszkolnego w okresie realizacji zadania. Nie ma już tego wyszczególnionego. Czy my nie powinniśmy tutaj dodać, że y, zgodne z y, paragrafem tam cztery punkt i tak dalej regulaminu? I wtedy i ci, i ci wiedzą, że jest to rozszerzone i te same kryteria są. Może się mylę, ale tak mi się wydaje.
Pierwsza wersja moja też taka była, nie ukrywam, <laughs> ale pani mecenas tak zmieniła, dlatego że punktacja jest do pięciu punktów, prawda? Z tego co dobrze pamiętam, że
No siedem, siedem punktów jest w kryteriach.
siedem punktów i jest kwestia tego, że jeżeli ktoś któregoś tam załącznika z tego nie złoży bądź oceni, stąd jej był wniosek taki, ale możemy to oczywiście na Państwa wniosek rozszerzyć, tak jak i co, i wtedy, no to ale to wtedy musimy też
Mhm. Znaczy nie, nie, ja myślałam po prostu, że w punkcie trzecim, żeby to było zgodne z regulaminem, kryteria, żeby były zgodne z regulaminem, żeby do tego po kropce tak jakby, prawda, czy przed kropką, ale w punkcie trzecim zaznaczyć, że zgodnie z regulaminem, prawda,
mhm. Tutaj dopisać, tak?
z regulaminem otwartego konkursu, paragraf czwarty, punkt pierwszy, podpunkt C, bo wtedy będzie zgodne naprawdę jedno z drugim. Tak, ale właśnie kryteria są to samo, powtarza dosłownie.
Zgodnie z regulaminem.
Dlatego
Paragraf czwarty. Dopisać.
też, znaczy tak mi się wydaje, może pani prawnik rzeczywiście jest specjalistą, nie ma tutaj akurat. Niech po prostu spojrzy jeszcze przed sesją, bo y, tu jest bardzo szczegółowo, żeby potem nie było, że kryteria i regulamin.
Ja może. Dobrze, to ja po, umówmy się, że wprowadzimy tą zmianę. Ja jeszcze to skonsultuję w piątek z panią mecenas i ewentualnie wtedy, jeżeli będzie miała zastrzeżenia, no to wtedy to, to ja oczywiście państwa poinformuję.
Mhm. Jeżeli nie ma potrzeby. Dobrze. Mhm. Że po prostu zgodnie z regulaminem kryteria są.
Punkt.
Dobrze, dziękuję. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Pani Teresa Murawska.
Pani, mamy prośbę, żeby pani przewodnicząca przesłała nam po prostu ten regulamin na tego, czy pani kierownik.
Ja prześlę jutro pewnie.
Dziękuję.
Otrzymają Panie ten regulamin. <laughs> Dziękuję. Czyli jeżeli nikt już nie ma żadnych pytań, to poproszę komisję o zaopiniowanie tego regulaminu. Kto jest za pozytywnym zaopiniowaniem regulaminu otwartego konkursu ofert na realizację zadania publicznego w zakresie wychowania przedszkolnego oraz kryteriów wyboru ofert? Kto jest za? Dziękuję jednogłośnie za. Następnym punktem są sprawy różne. Czy ktoś z Państwa, a przepraszam, zaraz zanim dam głos, chciałabym jeszcze poprosić w sprawach różnych, zaprosiłam panią Alicję Nader, która reprezentuje Bank Żywności, fundację, ale zaraz sama się przedstawi, i ma propozycję dla właśnie Państwa z przedszkoli, dla rodziców. Uważałam, że będzie to ciekawe. Proszę. Może mikrofon tam. Może...
Aż dwa mam, dziękuję. <laughs> Znaczy tak, ja jestem, ja reprezentuję Bank Żywności i chcieliśmy zaproponować program tysiąc pierwszych dni dla zdrowia. Jest to program, który ma promować programowanie żywieniowe, teraz dużo się o tym mówi, czyli żywienie dla dzieci do trzeciego roku życia, ponieważ w tym okresie możemy łatwo wyrobić dobre nawyki żywieniowe. I w tym momencie jest to też program prewencyjny, ponieważ jeżeli mamy wyrobione dobre nawyki żywieniowe, to w tym momencie jest, zapobiegamy chorobom układu pokarmowego, krążenia, otyłości czy cukrzycy. Jest to program skierowany dla rodziców. I właśnie chcieliśmy, ponieważ to już jest druga edycja tego programu, wcześniej program był prowadzony w, w Warszawie. I teraz chcieliśmy jakby się skierować już tak jakby do około warszawskich miejscowości. No i tutaj chciałam zaproponować, wydaje mi się, że najbardziej trafne byłoby to dla żłobków i właśnie dla przedszkoli.
Zajęcia by wyglądały w ten sposób, że byłyby to spotkania z rodzicami. Nie mamy konkretnie powiedziane, jak to ma wyglądać, więc bym chciała zaproponować albo w formie spotkań i po prostu, nie, może nie wykładu, ale właśnie takiej pogadanki, opowiedzenia o tym, co to jest programowanie żywieniowe i odnośnie właśnie norm żywienia, porad żywieniowych dla dzieci. I oczywiście jak najbardziej pytania, można zrobić potem ewentualnie drugie spotkanie w formie konsultacji, bo też jak najbardziej jestem, nie wiem, skłonna odpowiadać na, na pytania, tak, rodziców, bo na pewno będą mieli jakieś różne właśnie z żywieniem dzieci pytania.
Dziękuję. Specjalnie zaprosiłam Panią, ponieważ to było skierowanie do dyrektorów przedszkoli i wiem, że już Pani w kuluarach się rozmawiała i umawiała, ale chciałam, żeby Państwo wszyscy, jeżeli ktoś by miał ochotę w klasach jeden trzy, ale tu też dyrektorów akurat nie ma dzisiaj, to też polecam Pani te szkoły. Dziękuję. Czy ktoś z Państwa w sprawach różnych chciałby zabrać głos? Nie. Dobrze, to w takim razie zamykam posiedzenie Komisji Edukacji <laughs> Rady Miasta i dziękuję Państwu bardzo za przybycie. Do widzenia.